Witam Państwa w piątek 22 listopada. Wczoraj dla rynków finansowych moim zdaniem najważniejsze były dwa wydarzenia. Pierwsze, po godzinie 13:30 poznaliśmy minutki z ostatniego posiedzenia Europejskiego Banku Centralnego. Na wstępie Europejski Bank Centralny podkreślił to, że jest zadowolony ze swojej ostatniej decyzji, gdzie zdecydował się na kolejny program Quantitative Easing. Przedstawiciele Europejskiego Banku Centralnego uzasadniają swoje działanie tym, że dalej uważają, że europejska gospodarka będzie się kurczyła. Również przedstawiciele zwrócili uwagę na to, że prawdopodobnie ze względu na to, że przemysł w strefie euro cały czas jest na niskich poziomach, PMI wyraźnie są poniżej psychologicznego poziomu 50 punktów, to również w niedługim okresie prawdopodobnie niższe PMI mogą się przełożyć również na niższe PMI dla usług. Dzisiaj na przykład mamy serię danych PMI z całej strefy euro, więc za moment sobie to przeanalizujemy. Więc dalej Europejski Bank Centralny, tak jak inne banki centralne, też również zwraca uwagę na sytuacje właśnie związane z wojną handlową, więc prawdopodobnie Europejski Bank Centralny jeszcze przez dobre kilka lat moim zdaniem nie zdecyduje się na podwyżki stóp procentowych, ponieważ kondycja gospodarki strefy euro jest bardzo kiepska, wydaje mi się, że nawet jeszcze gorsza niż kondycja gospodarki amerykańskiej, dlatego też ja osobiście uważam, że czy to w najbliższych miesiącach, z pewnością w przyszłym roku być może Europejski Bank Centralny będzie się decydował na zwiększenie programu Quantitative Easing, więc ze strefy euro raczej bym się nie spodziewał czegoś nowego, zaskakującego pod pretekstem bardziej jastrzębiego podejścia. Wczoraj również mieliśmy bardzo ważne przemówienie Poloża, o którym ja osobiście wspominałem. Co ciekawe, to przemówienie, jak sobie wejdziemy na główną stronę Banku Centralnego Kanady, nigdzie nie było relacjonowane. Również bardzo ciężko jest dotrzeć do tego przemówienia. Mi natomiast udało się przeczytać główne takie najważniejsze elementy z tego przemówienia i to przemówienie moim zdaniem znacząco się różniło od przemówienia pani Wilkins, gdzie również na tym poprzednim przemówieniu pani Wilkins stwierdziła, że lepiej jest, i tutaj wprost zacytuję, lepiej jest założyć koła opony zimowe, nawet pomimo tego, że nie pada śnieg, i to będzie dobre rozwiązanie nie tylko dla nas, ale dla innych uczestników ruchu. Mniej więcej tak to sformułowała, więc no, rynki odebrały to w taki sposób, że Bank Kanady chce trochę się zabezpieczyć przed tym, że inne banki centralne decydują się na obniżki stóp procentowych, więc rynki to jednoznacznie zinterpretowały to w taki sposób, że kolejnym bankiem, który mógłby obniżać stopy procentowe, będzie to Bank Kanady. Natomiast Poloz, tak krótko ujmując, wczoraj stwierdził w swojej wypowiedzi, że obecnie prowadzona polityka monetarna przez Bank Kanady jest odpowiednia, więc wydaje mi się, że to ostatnie przemówienie Wilkins może być trochę przytłumione wczorajszym przemówieniem Polorza, ponieważ wiemy oczywiście, że Poloz pełni funkcję ważniejszą w Banku Centralnym, natomiast wydaje mi się, że gdzieś zawsze z tyłu głowy przez najbliższe tygodnie powinniśmy pamiętać właśnie o przemówieniu pani Wilkins. No i również oczywiście cały czas bym zwracał uwagę na kolejne przemówienia Polorza, ponieważ ja osobiście nie zdziwię się, jeżeli w najbliższych dniach czy tygodniach nagle zmieni swoje zdanie. Więc tyle, jeżeli chodzi o wczorajszy dzień. Jeżeli chodzi o dzisiejszy kalendarz makroekonomiczny, tak jak wspomniałem, dzisiaj mamy bardzo dużo danych ze strefy euro, zarówno dla przemysłu, jak i usług. Poznajemy PMI. Przed kilkoma minutami poznaliśmy PMI dla przemysłu, który delikatnie odbił z poziomu 42,1 do poziomu 43,8, więc to jest pozytywna informacja. Natomiast PMI dla usług w gospodarce niemieckiej spadł z poziomu 51,6 do poziomu 51,3, więc już w usługach widzimy delikatne osłabienie. O tym wczoraj Europejski Bank Centralny wspominał. Natomiast dla całej strefy euro PMI dla przemysłu i usług poznamy o godzinie 10. 30 minut poznamy później PMI dla przemysłu i usług z gospodarki Wielkiej Brytanii, a w dalszej części dnia poznamy 14:30 sprzedaż detaliczna z Kanady, więc na te dane warto zwrócić uwagę na pewno i również PMI dla przemysłu ze Stanów Zjednoczonych godzina 15:45. Spośród tych wszystkich danych moim zdaniem największa zmienność może pojawić się na danych ze Stanów Zjednoczonych, więc wydaje mi się, że 15:45 dzisiaj może być kluczowa. Również spoglądam cały czas na kalendarz makroekonomiczny. Przed kilkoma minutami, dwiema, trzema minutami zostało opublikowane wystąpienie Christine Lagarde. To przemówienie miało miejsce, już sprawdzam, we Frankfurcie chyba. Tak, we Frankfurcie, więc warto zwrócić uwagę na to przemówienie i oczywiście za moment sobie przeanalizujemy, co się wydarzyło na eurodolarze. Więc tyle, jeżeli chodzi o część fundamentalną. Jeżeli chodzi o sytuację na indeksie dolara, cały czas w ostatnich dniach mamy do czynienia głównie z konsolidacją.
Wczoraj rynki doszło do silniejszego ruchu spadkowego. Rynki przetestowały dwa ostatnie minima. Z tego poziomu pojawiła się reakcja wzrostowa, dość pokaźna. Natomiast po raz kolejny dość spora bariera pojawiła się w okolicy 98,00, więc no, cały czas rynki respektują ten poziom. Dzisiaj na przykład testujemy wczorajszą konsolidację, więc jeżeli ta konsolidacja będzie broniona, być może znowu kolejnym celem może być poziom 98,00. Natomiast jeżeli dzisiaj ze Stanów Zjednoczonych poznamy lepsze dane z gospodarki amerykańskiej, to wydaje mi się, że poziom 98,05 może zostać wybity i prawdopodobnie wtedy kolejnym celem na indeksie dolara może być poziom 98,11, więc wydaje mi się, że ogólnie jeżeli dzisiaj nie pojawi się większe zaskoczenie pod względem danych fundamentalnych oraz jeżeli temat wojen handlowych dalej będzie w takim samym tonie, jak to ma miejsce w ostatnich dniach, to raczej na indeksie dolara powinniśmy się poruszać w konsolidacji. Natomiast jeżeli chodzi o euro-dolara, pierwsza reakcja to była bodajże chyba reakcja na, już sprawdzimy sobie dokładnie godzinę, 9:30. To zakładam, że była reakcja na lepsze dane z gospodarki niemieckiej, natomiast bardzo szybko później ten ruch został zgaszony, być może też w reakcji na publikację komunikatu przez Europejski Bank Centralny, na wypowiedź Christine Lagarde, więc warto za moment sobie przeczytać, przeanalizować ten dokument. Natomiast jeżeli tam nie padną jakieś nowe kluczowe kwestie, to być może ten komunikat zostanie odebrany bardzo neutralnie, więc jak na razie na eurodolarze cały czas jesteśmy w pułapce pomiędzy poziomami 1,1053 a 1,1090, więc głównie dzisiaj bym zwracał uwagę na ostatnie minima z dnia wczorajszego, jak euro-dolar zachowa się właśnie w okolicy tego poziomu. Natomiast jeżeli na indeksie dolara, tak jak przed momentem powiedziałem, pojawi się silniejszy ruch wzrostowy, to prawdopodobnie na euro-dolarze kolejnym targetem może być poziom w okolicy 1,1030. Więc na ten poziom ja osobiście na pewno bym dzisiaj zwrócił uwagę. Jeżeli chodzi o sytuację na funcie brytyjskim, wczoraj podkreślałem to, że jeżeli dojdzie do wybicia, w sumie nawet na live'ie doszło do wybicia poziomu 1,2932, później widać było wyraźnie, jak rynki jeszcze raz przetestowały ten poziom, no i zakładam, że jeżeli ten poziom zostanie obroniony, to może pojawić się reakcja wzrostowa. Taka reakcja pojawiła się natomiast później w dalszej części dnia ze względu na siłę amerykańskiego dolara na funcie do dolara pojawił się silniejszy ruch spadkowy. No i też warto zwracać uwagę zawsze, gdzie się zatrzymuje dany kurs, w tym przypadku pary walutowej. Tutaj mamy okolice wcześniejszego szczytu, więc zawsze czy to delikatnie poniżej tego poziomu, bądź delikatnie powyżej. Wydaje mi się, że dla typowego day tradera takie poziomy mogą być dobrym miejscem do redukcji czy to całości, czy części pozycji, ponieważ statystycznie, jeżeli rynki poruszają się w większych konsolidacjach, to właśnie z takich poziomów najczęściej pojawiają się reakcje. Oczywiście takie jest moje osobiste zdanie. Wczoraj te spadki były dość silne, natomiast rynki nie wybiły ostatnich przedwczorajszych minimów. Tutaj prawdopodobnie w dalszej części dnia brakowało większej podaży do tego, żeby zepchnąć kurs poniżej tych poziomów. No i jak na razie wydaje mi się, że jesteśmy w dość neutralnym położeniu. Ewentualnie dzisiaj, gdyby doszło do silniejszego ruchu wzrostowego, wydaje mi się, że taką ważną strefą dzisiaj może być strefa pomiędzy 1,2955 a 1,2945. Jeżeli sobie przeanalizujemy USDCAD, to wczoraj od razu w pierwszej sekundzie pierwsza reakcja rynku na przemówienie Polosza była zrozumiała, ponieważ ten komunikat, który wczoraj poznaliśmy, nie był gołębi, tak jak można było przypuszczać po przemówieniu wcześniejszym pani Wilkins, więc dla rynku był to jasny sygnał, że jeszcze być może to nie są aż tak dobre warunki do tego, żeby Bank Kanady decydował się na obniżki stóp procentowych. Wydaje mi się, że kolejnym takim sygnałem być może do obniżek stóp procentowych byłoby nasilenie się konfliktu między Stanami Zjednoczonymi a Chinami, a wiemy o tym, że gospodarka Kanady na gorszych właśnie relacjach między tymi dwiema gospodarkami może dość wyraźnie tracić na wartości, więc ja osobiście bym zwracał uwagę dalej na rozwój sytuacji między dwiema największymi gospodarkami. Kluczowym poziomem dzisiaj może być poziom w okolicy 1,3295, więc warto zwracać uwagę na ten poziom, czy rynki będą broniły tego poziomu. Natomiast jeżeli dzisiaj ogólnie amerykański dolar zacznie wyraźnie tracić na wartości, to prawdopodobnie na USDCAD mogą się pojawić spadki. Pierwszym targetem wydaje mi się, że może być poziom w okolicy 1,3240 bądź też niżej okolice poziomu 1,3216. Jeżeli chodzi o indeksy w Stanach Zjednoczonych, cały czas konsolidujemy się, więc dla indeksów jak na razie nie widać większych zagrożeń i też ze względu na to, że codziennie Rezerwa Federalna dokonuje dużego zastrzyku gotówki do sektora międzybankowego. My tego nie wiemy, gdzie ten pieniądz trafia, kto i w jaki sposób zarządza tym pieniądzem, ale być może część tych pieniędzy trafia na giełdę, dlatego też wydaje mi się, że przy takich warunkach jest spore prawdopodobieństwo do tego, że pojawią się wzrosty. Również analizując wystąpienie ostatnie Jerome'a Powella w kongresie, Powell podkreślił to, że wzrost gospodarczy nie jest aż tak duży, natomiast żeby utrzymać ten wzrost, prawdopodobnie Rezerwa Federalna będzie zmuszona do tego, żeby na dłużej utrzymywać luźną politykę monetarną i wydaje mi się, że dla rynków akcyjnych to jest zachęta do tego, żeby jeszcze przynajmniej w średnim terminie mieć tak zwany ten bias na wzrosty, ponieważ jeżeli nie pojawi się większe ryzyko związane z wojną handlową, to wydaje mi się, że raczej na indeksach wtedy powinny utrzymywać się wzrosty, więc jak na razie rynki znalazły bardzo ważne wsparcie w okolicy 3091 punktów, więc no być może jeżeli pojawią się, dalej będzie się utrzymał ten sam sentyment, to być może znowu kwestia kilku dni albo nawet jednego, dwóch dni, gdzie pojawią się wzrosty, a może nawet znowu historyczne szczyty. Jeżeli chodzi o DAX-a, DAX pozytywnie zareagował na PMI z gospodarki niemieckiej, wybiliśmy wcześniejszą konsolidację, więc być może jeżeli te wzrosty dalej będą się utrzymywały, to kolejnym targetem może być poziom w okolicy 13 316 punktów. Natomiast jeżeli dojdzie do cofnięcia, na pewno bym zwrócił uwagę na wcześniejszy poziom w okolicy 13 190 punktów. Jeżeli chodzi o dolar jena, na dolar jenie niewiele się dzieje w ostatnich godzinach, głównie też ze względu na to, że na S&P 500 głównie mamy do czynienia z konsolidacją. Natomiast jeżeli na S&P 500 pojawił się silniejszy ruch wzrostowy, to być może też na dolar jenie te wzrosty się pojawią. Natomiast jeżeli te wzrosty na dolar jenie się nie pojawią, to wydaje mi się, że to może być spowodowane tym, że w danym momencie amerykański dolar może wyraźnie zyskiwać. Więc zawsze moim zdaniem, handlując na dolar jenie, powinniśmy zwracać uwagę nie tylko na to, czy pojawiają się załóżmy wzrosty czy spadki na S&P 500, ale też bym zwracał uwagę na amerykańskiego dolara i też powinniśmy brać pod uwagę zmienność na tych dwóch instrumentach, ponieważ zazwyczaj jeżeli zmienność jest identyczna, to zazwyczaj nie ma większej zmienności na dolar jenie, więc wydaje mi się, że warto sobie to przeanalizować. No i na złocie niewiele się dzieje w ostatnich dniach, ponieważ banki centralne nie dały żadnych nowych wskazówek. Jak na razie cały czas mamy do czynienia z luźną polityką monetarną. Dolar cały czas amerykański się konsoliduje, dlatego też moim zdaniem na złocie również mamy do czynienia z konsolidacją. Natomiast na ropie wczoraj pojawił się bardzo silny, agresywny ruch wzrostowy. Dawno nie mieliśmy takiego ruchu. Być może to jest spowodowane tym, że większość banków centralnych obecnie cały czas sygnalizuje luźną politykę monetarną, a zazwyczaj w takich warunkach, jeżeli sobie przeanalizujemy sytuację po kryzysie w Stanach Zjednoczonych od 2009-2010 roku, to zazwyczaj luźna polityka monetarna to są dobre warunki do tego, żeby nie tylko ropa, ale ogólnie surowce, żeby zaczęły zyskiwać, pomimo tego, że tak naprawdę na całym świecie cały czas jesteśmy świadkami wyraźnego spowolnienia gospodarczego. PMI na przykład dla przemysłu tak nisko i tak długo nie utrzymywały się od 2012 roku. No ale ze względu na to, że mamy do czynienia wszędzie z bardzo luźną polityką, z ultra luźną polityką monetarną, to ze względu na to, że coraz więcej jest pustego pieniądza na rynku, to również niektóre aktywa właśnie za sprawą takich, a nie innych działań banku centralnego będą cały czas zyskiwały.
Więc tyle z mojej strony, życzę udanego zamknięcia tygodnia. My słyszymy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.